Dlaczego mogę trenować pięć dni w tygodniu? Każdy mój trening trwa mniej więcej półtorej godziny i nie zalewa mnie kortyzol, nie jestem przetrenowana i nie mam problemów ze swoim układem nerwowym. Często takie pytanie od Was dostaję, dlatego dzisiaj podpowiem Ci kilka wskazówek, które możesz zastosować, żeby trzymać swój kortyzol w ryzach. Oczywiście zaznaczam, że nie jestem żadnym sportowcem wyczynowym, jestem sportowcem amatorem, chodzę na siłownię, bo po prostu lubię dźwigać żelastwo. Oprócz tego siłownia jest dla mnie miejscem, w którym spotykam ludzi, którzy nadają na takich samych falach jak ja i po prostu dobrze się czuję, spędzając tam czas. Po pierwsze, nigdy nie przychodzę na trening na czczo. Trenuję po śniadaniu. Jedynymi momentami, kiedy trenuję na czczo, jest to czas, kiedy jestem w trakcie postu, natomiast poza postem absolutnie nie robię treningu na czczo. Uważam, że zwłaszcza kobiety nie powinny trenować na czczo, zwłaszcza kobiety nie powinny wykonywać treningów siłowych wtedy, kiedy są na czczo, czy wtedy, kiedy są głodne. Po drugie, cały trening robię na nosie. I to nie na takim nosie, tylko oddychając nosem. Dojście do tego zajęło mi mniej więcej rok czasu, natomiast rzeczywiście na tą chwilę już jestem cały trening w stanie zrobić na nosie. Oddychanie nosem w trakcie treningu po pierwsze bardziej wprowadza Cię w tą przywspółczulną część układu nerwowego, czyli obniża poziom Twojego kortyzolu. Po drugie, wtedy kiedy oddychasz nosem, zwiększasz ilość tlenku azotu w swoim organizmie. Tlenek azotu jest Twoim najważniejszym wazodylatatorem, czyli rozszerza Twoje naczynia krwionośne. Dzięki temu masz lepsze ukrwienie mięśnia, czy generujesz mniejszy stres w swoim układzie krążenia. Oprócz tego oddychanie nosem, adaptacja do dwutlenku węgla powoduje lepsze natlenienie Twojego mięśnia. Po trzecie, nie piję kawy. Zrezygnowałam z kawy już jakiś czas temu. Jeśli pijesz kawę bądź stosujesz ekspozycję na kofeinę, na przykład w tabletkach, to pamiętaj o tym, że kofeina wprowadza Cię w walkę bądź ucieczkę. Po pierwsze przez zwiększenie poziomu katecholamin i kortyzolu, a po drugie przez blokowanie receptorów adenozyny. Wydaje Ci się, że masz więcej energii. Natomiast jest to złudzenie i tak naprawdę przyjdzie Ci za to zapłacić. I ostatni punkt, który stosuję, to po ciężkich treningach, takich jak na przykład trening nóg czy pośladków, który wykonuję dwa razy w tygodniu, robię stretching, w który wplatam różnego rodzaju pozycje z jogi, takie jak na przykład pozycja dziecka, które aktywują mój nerw błędny. Możesz także po każdej sesji treningowej zastosować sobie trening oddechowy. Wystarczy tak naprawdę pięć minut metodą fizjologicznego wzdychania, metodą trójkąta bądź kwadratu, żeby uspokoić Twój układ nerwowy. Takie interwencje po skończonym treningu mówią Twojemu ciału, że już jesteśmy bezpieczni.